Plusa. Wtedy, kiedy nie miałeś.
Mój kanał upada.
Dokładnie.
Właśnie, a to było tydzień temu.
Nieprawda. To było to.
Mój kanał upadł, ale już nie upada. Teraz wchodzi w górę.
Ja kupiłem plusa siedemnastego.
No właśnie. Już! Podanie prostopadłe zrobiłem. Tak jest.
Ale masz jak się jarasz.
Ale, ale podanie to kurde.
Plusa nawet nie wiesz, co chodzi.
Słyszałem tylko to, że coś takiego istnieje, nic więcej. To jest jedyne, co słyszałem na temat tego.
Ja pierdziulę!
W twoim luksusowym mieszkaniu w centrum super.
Tak! Kolejne podanie prostopadłe zrobiłem.
Super, cieszę się.
Jeszcze jedno.
Gratuluję ci.
Siema Adamol.
Remek, naprawdę, ja pierdziulę, naprawdę się tak nazwałeś?
Wiedziałem. Typek. Tak.
Heda dostał.
Ja pierdziulę, Remek.
Ja, Wojtek, ty znowu zabiłeś kogoś.
Heda dostał ode mnie.
Jezus! Skara jeszcze, to zostaw mi przynajmniej tą pompę, bo ja mam gówno, a nie pompę.
Witam pierwszą osobę na live.
Masz.
A ty live'a nagrywasz?
No, dokładnie, dokładnie.
Nie no, żartuję.
Jest.
Ja wolę wolną, ja szarą wolną ciągle biegam. Typek strzela z góry. To jego teammate.
Torbo.
Normalnie lamienie w Fortnite, tak powinienem nazwać tego live'a.
A, bo ty nagrywasz.
Dokładnie.
I dobra, strzela, a ja zostanę.
To fajnie.
Okej.
Dostał za trzydzieści dwa.
Wolna niebieska tam jest. Ja idę po nią. Ja mam szarą.
O Boże, Remek, ja nie wiem, jak ty możesz grać z tego Galila, bo on taki słaby według mnie trochę jest teraz.
Tak. Jestem bambolem, gościu, od dwóch tygodni prawie nie grałem.
Ja też nie gram w Fortnite'a w ogóle, ja z tym, ja z Wojtasem ostatnio grałem, a tak to w ogóle nie gram.
Kolapsuję.
Możesz mu schody, możesz mu schody zniszczyć, Mia- bo miałeś swoją... Mogliście tam wejść do jego boksa, bo mieliście podłogę swoją.
Ja... Mm.
Bambolu. Ja idę po... Dostał, nie ma kewa.
No ja też nie mam.
Ale...
Zjadł coś, rybkę.
Ale Wojtas ma dużo kewów.
O nie ma chyba, kurde no!
Korka!
Chodź.
Jak ty się rage'ujesz teraz bardziej ode mnie.
Ty, ty masz fragów, Wojtek.
Siedem fragów mam.
A ja mam ile? Zero! Ja, no przecież...
Tam się klepią. Masz tego. Masz jedną dużą. Ja idę... A nie, już mi niepotrzebna. Tutaj idą do strefy.
<sighs>
Ten Aimo był tak dobry. Teraz.
Ja pierdzielę, ale trafiłem dużo strzałów, Adam.
No właśnie widzę.
Chodźcie do nich.
Czekaj.
Nie ma kewa.
W strefie się klepią i dostajesz bok.
Się powaliłem! I jest pierwszy frag.
No i dobrze. Tam jednego obiłem, też nie ma kewa w
Będziesz miał na
Ej, daj ammo do pompy i do tego czegoś nowego.
strefie.
Galilę.
Yy, masz to.
Do M-ki i do pompy.
Masz to.
Na lewo się klepią.
Tam się klepią. Tam
Tam jeszcze
Skolapsujcie to, skolapsuj to!
dostał, nie ma kewa.
Skolapsuj to! Bo to jest bardzo słabo zrobione.
To?
Tak, skolapsujcie to, bo to jest bardzo słabo z... Oni to bardzo słabo zbudowali.
Tam się klepią, dobra.
Weź Remek.
To fajnie wyjdzie.
Pa teraz, pa teraz.
Mówiłem.
A, powalam. jeden pięćdziesiąt cztery.
Jeszcze drugi.
Dobra, mam osiem fragów.
Sorry. Gościu, wiesz,
Spoko, ja chcę rekord
A mówiłem,
serio dostał za sto
pobić.
proszę, proszę, Kaska.
Spoko.
osiemdziesiąt dwa.
Powiedziałem, żebyś skolapsował, to kolapsuj.
Ja rekord fragów chcę.
Tamtych też skolapsuj, tych też skolapsuj.
Dzięki, Adam.
Bo oni są na dwóch tych, oni są na drewnie i na kamieniu.
Dawaj, Remek.
Na, ka na drewnie jeszcze, na drewnie się trzyma, na lewo. Na lewo się na drewnie to trzyma.
No nie wiem, czym ja mam kolapsować, bo tym raczej nie.
I na kamieniu jeszcze jednym.
Dobra.
Spadł jeden i nie dostał.
Ej, dobra, ej,
Wiem, wiem
By the way.
Wojta, Wojta, aha.
właśnie.
O dobra, już mam orszaki, orszaki.
Chodź szybko do strefy, co?
Orszaki sobie muszę zjeść.
Ale ja chcę pobić rekord fragów. Ja mam o, y, trzynaście to mój rekord, a y, mam
Ty idzie do
Idź tam na
osiem.
strefy.
nich, bo nie mają strefy, jeszcze będą walić z ścierbanych. Z ścierbanych jeszcze walą na lewo. Na lewo masz jeszcze Remek.
Tak, widzę, widzę.
Yy... Oni tak, oni są na górze gdzieś, mi się wydaje.
Leży, leży kolejny.
Brawo, Wojtek, brawo.
Jeszcze pod drzewem jest dwóch.
Dostał.
Postęp chyba Rossa tam siedzi. Ja mam dużo ammo do pompy bardzo. Znaczy nie do pompy, tylko do...
Jeszcze dostał. Jaki on ma low...
Widać, że wszystko wchodzi dobrze oprócz budowania.
Ta, no. To prawda.
Ej, sorry, Wojtek.
Spoko.
Będzie przechodził tędy.
Jak on tego nie dostał z pompy?
Masz aptekę.
Dostał za czterdzieści jeden.
Nie! Ja...
On ma low, ten gościu.
jedenaście fragów. Ten gościu ma taki low.
I ty chyba już znasz moje, znasz moje uczucie, Wojtas, jak, jakby to powiedzieć, no masz dużo fragów i giniesz.
Ja...
<laughs>
No nie.
Ale lepszego sobie niku nie mogłeś wymyślić, Rem- Remek. Normalnie już lepiej by było, jakbyś sobie zrobił jakiś memowy nick Edyta Cichecka na przykład. <laughs>
<laughs>
Albo I love Chapla. <laughs>
No weź, Adam.
Nie no, dobra, żartuję. Żartuję oczywiście.
Jak Remek, tam każdy malał, to są boty.
O, powaliłeś gościa. Powaliłeś go, tam jest w wodzie jest, w wodzie jest. W tej wodzie jest, tam powalony.
No, bo Remek...
Tam?
Tak, to jest powalone, tam w wodzie.
Wiem, ale zostawię snajpę.
I on idzie do kolegi.
No i będzie, będziesz Remek sam na dwóch potem, a tam są boty. Są boty, Remek, to wiesz.
O Jezu.
Idzie do swojego kolegi, on idzie do swojego kolegi, dobra.
Dobra, leży, ale zabiłem już.
Widzę.
Remek, dawaj, jesteś y, z jakimś typem... S, y, jest solo, solo, duo.
Wal do niego.
Hmm.
Masz Galilę, ziomek, jak ty mu walniesz głowę, to on umiera właściwie.
Ale on ma snajpę. Co to jest za...
<laughs>
Co to jest?
To jest gówno.
Ja ci mówiłem. <laughs> On nie ma teraz A W P. Dawaj go, on nie ma A W P. I on się leczy.
W ogóle. Leczy się w tym.
Boże.
On się leczy.
Ty też się lecz.
Ty też się lecz. To jest jakiś totalny bot.
Remek, dawaj, ty to wygrasz.
Co on ma ty...
Jakim cudem on tak wali szybko z kałacha?
Nie wiem, kałach to jest taka kozacka broń. A nie, to nie ma sensu.
Z złoty kałach kiedyś był za fajny.
Ona biało.
No właśnie.
Masz kewa, więc możesz się leczyć kewem.
Dawaj, Remek, wygrywasz to. Wygrywasz to, Remek, dawaj.
Leczysz się kewem.
Ulecz się w tym jeziorku, w tym jeziorku. A nie, nie ma sensu.
Już nie ma sensu, już nie ma, nie ma jak się leczyć w tym jeziorku. Jesteś dwóch na...
Dobra, mam stres.
Zobacz Skybase'a, czy nie mają.
O nie! Widzę, tam są.
No to zobacz, wali ich za łupy.
Boty!
Dostał za sto!
Jakie boty? Nie budują się nawet.
Dobra, gościu, jak ty, jak ty ich zabijesz, bo to są jakieś boty.
Dawaj. Wygrywasz to, Remek.
Nie, ale mam stresa, mogą, bo jak oni mnie zespamią z czegoś albo coś. Nie.
Ale to są boty, jak one cię mogą zaspamić? Jak gościu, kurde, stoi w miejscu i nie... A dobra, jednak jest normalny.
O ja pierdzielę.
Dobra, jednak gościu jest w miarę dobry z A W P.
Rip. Kurde, jakbym żył, ale ten bot jakiś musiał mnie zabić. Nie dało się przez to jakieś gówniane coś.
O Boże, zabił cię ten bot, myślałem, że ten inny cię zabije.
Ale bo nie ze snajpy, tylko... Jezus Maria, no.
To chodźcie do lobby, wracajcie, bo mnie nie załaduje.
Po co?
Bo mnie nie załaduje.
Ale jakby już nie możemy. Musisz wziąć po...
Jak nie możecie.
Nie wiem. Czekaj, ja nie mogę anulować.
Weź gotowość po prostu.
Dobra, biorę gotowość.
Jest Wojtek?
Chyba jest. Jest.
Jesteś Wojtek?
Hmm, sobie na sobie siorę, everybody go.
Wojtek, to nie przecież dostałem ze snajpy. No jakieś boty.
Nie
Ale nikt do ciebie nie ma pretensji.
Ja nie mam, tylko że ten rekord fragów mogłem pobić, a przez jakąś gównianą trzynaście, a miałem jedenaście.
A jaki ty masz rekord fragów? Mhm.
A mogłem zrobić przez to, że typ miał...
To pomogę ci, to postaram ci się, po, postaram ci się pomagać te, ten rekord fragów popobijać.
Dobra. Bo teraz robię na mecz po cztery pięć.
To ja ci nie będę fragował, tylko asystował.
Dobra, przynajmniej się trochę rozgrzałem.
Dobra.
No to masz skilla chociaż trochę.
No ja robię zawsze jakieś
Jakimś, z jakimś Polakiem gramy.
No jak ja kurde, jak ja nie mam takiego, jak ja w ogóle nie mam skilla, jak ja nie mam w ogóle skilla i najgorsze jest to,
z, z cztery fragi na mecz.
Ale jak Wojtek gra w tygodniu.
że ja miałem, pamiętasz, czy te, to było z tobą, to było z tobą Wojtas, co miałem te osiemnaście fragów, co Rosta walił zombiaki?
Ta, mhm.
Co ja tryhardowałem jak nie wiadomo co, zabił mnie ostatni gościu z teamu. O, dostaliśmy by the way randoma Polaka.
Tak. I Rosta se te zombiaki. Rosta se fragi te.
O, właśnie Adam, no ty...
Znaczy zombiaki.
Nie, ej, nie na pierwszym, nie na pierwszym.
Dobra, na pierwsze, na rozgrzewkę, na spokojnie.
R G S strzelec.
Adam mówi.
Co to jest w ogóle za nick?
Nie wiem, jakieś bambikowe.
R G S.
To żeby ogarniał.
Ros, Rosta gej.
Ej, suka. <laughs>
<laughs>
On leci obok mnie tak.
Robaki, gówniaki, słodziaki, ha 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 ha.
Słabo. Adam, nie jesteś śmieszny, spokojnie.
A ja wiem, nie zamierzałem być śmieszny. Jakbym był śmieszny, to bym przeklinał, a ja nie przeklinam, bo jestem family friendly youtuberem.
Dobra, ej, to dawaj tutaj ktoś, tutaj ktoś ze mną. Nie wiem, ktoś ze mną tutaj poleci.
Uuu, złota wolna!
Ja lecę.
A nie, to jest bandażownica.
Dobra, mam M K.
Znaczy epicka wolna, chciałem powiedzieć.
Ja też.
No i mam typa z pompą, oczywiście. Jezus, ja mam osiem H P, gościu mnie goni z pompą. On ma loła mega. Aaaa! Zabij go, jak go nie zabijesz, to będę...
X D.
A zabiłeś go. Szybko leć. Bierz pompę, bierz pompę.
Czekaj! No nie!
Uważajcie, kolejny jest zaraz. I kolejny z góry ma pompę.
Ha, zabrałem mu... On ma ryb sto procent!
Dobra, ja już do was lecę.
Ryb sto
Ale ten
Ja już do was
procent,
R G S
lecę.
wiedziałem.
strzelec. Ej, leczą, leczą się.
Ale ja już lecę do was chwilę, tylko najpierw muszę wziąć jakiekolwiek rzeczy, mam jeszcze...
Mm. Tam następny...
No, kolejny typek przyszedł.
O, fraga mi zaliczyło.
Kolejny typek.
Mam trzech ludzi plecy, więc sobie nie pogram.
Ja się nie dziwię, jak ten nasz bot mi ten.
Czterech ludzi mam na chacie.
Jeszcze jakieś typy go podjeżdżają od pleców w ogóle.
Następne dwa fragi zrobiłem. Abym zrobił więcej, jakbym uleczył Remka. Jakby ten bot.
O Boże. No Boże, jakby mi nie, na plecy nie wszedł gościu, to bym to ugrał.
Adam, ja miałem tak samo.
Ty nagrywasz tego live'a?
Dwóch na plecach mi weszło, no to co to jest za sens, no.
Ej, ty, Adam, oglądasz, znaczy nagrywasz live'a?
No, mogę skończyć, jak chcesz.
Nie, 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 dobra, nie. No dobra, ja też posłucham. Dobra, a jak ty się nazywasz?
Adamol Live.
Dobra, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
<laughs> Ta, mamy taty i rodziców.
Hmm. Patrz, jakiego my bota oglądamy.
No właśnie jakiegoś gościa, co, co, co se kurde macha lufą, co nie?
No.
Lepszego gościa nie mogliśmy zacząć oglądać.
Wolałbym spoceńca jakiegoś obejrzeć.
Mi się nie chce oglądać spoceńców, ja jestem za mała spocona dzisiaj.
Ale to nie ma sensu. A Adam, ja